Maciej Kurzajewski cały w strachu. Drży o siostrę, ale spokój jest tutaj jedyną bronią. Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski wyjechali kilka dni temu do Szkocji, by celebrować 41. urodziny prezenterki, pierwszą rocznicę ogłoszenia związku. Niestety pojawiły się smutne wieści z Izraela. Tam właśnie mieszka jedna z sióstr dziennikarza. Co się z nią dzieje? Czy jest bezpieczna? Tylko u nas opowiedziała, co się dzieje w czasie wojny. Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski w Szkocji. Kasia i Maciej dokładnie rok temu w dniu 40 urodzin prezenterki wybrali się wspólnie do Izraela. To właśnie tam postanowili celebrować swoją miłość i z romantycznego wypadu we dwoje ogłosili wówczas to, że są w związku. Stamtąd też udzielili pierwszego wspólnego wywiadu, który pojawił się w Pytaniu na śniadanie. Najpiękniejszy prezent na 40. urodziny. Miłość. Pozdrawiamy z Izraela, napisała rok temu Kasia. Pierwszą rocznicę ogłoszenia związku i kolejne urodziny Kasi zakochani również postanowili uczcić w podróży. Tym razem wyjechali do Szkocji. Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski w Szkocji. Zakochani od kilku dni wrzucają do sieci zdjęcia z urodzinowego wyjazdu do Szkocji. Już od dawna planowali, że to właśnie tam spędzą kilka wyjątkowych dni. Oboje uznali, że najlepszym prezentem dla Kasi będzie wspólna podróż. Przecież wspólne odwiedzania najpiękniejszych zakątków świata to ich największa pasja. Czasami trudno zgrać im wolne terminy, ale na pewno gdzieś, choć na krótko wyjadą, przekazał w rozmowie z Faktem znajomy Cichopek. W sieci nie brakuje pięknych fotografii, a zakochani celebrują każdy wspólny moment. Do sieci trafiły nawet ich słodkie pocałunki. Niestety sielankę przerwały smutne wieści z Izraela. 7 października o poranku palestyński Hamas zaatakował sąsiadujący kraj. Chociaż kraje są w konflikcie od dziesiątek lat, to nikt nie spodziewał się nagłej eskalacji sytuacji. W Izraelu mieszka Małgorzata, czyli jedna z sióstr Macieja Kurzajewskiego. Wiemy, co się z nią dzieje. Siostra Macieja Kurzajewskiego mieszka w Izraelu. Co się z nią dzieje?
Małgorzata Kurzajewska, Zarajna, czyli jedna z sióstr Macieja Kurzajewskiego, od 15 lat wspólnie z mężem mieszka w Izraelu. Wyszła za Izraelczyka, który jest katolikiem o prawosławnych korzeniach. Siostra dziennikarza pracuje jako przewodniczka, która oprowadza katolików przybył do Izraela. Jest ceniona za wiedzę i profesjonalizm i nie narzeka na brak pracy. Niestety 7 października 2023 roku to dzień, który pani Małgorzata zapamięta na długo. Chociaż Izrael od lat jest w konflikcie z Palestyną, a jego mieszkańcy w teorii od lat byli przygotowywani do możliwości wojny z Hamasem, to sytuacja pomimo wszystko eskalowała dosłownie z dnia na dzień. Mimo że nawet na Tel Awiw spadają rakiety, to Małgorzata Kurzajewska-Zarajna jest oazą spokoju. To ona trzyma nerwy na wody i zapewnia rodzinę o tym, że jest bezpieczna. Jesteśmy cali i zdrowi, codziennie rozmawiamy z naszymi bliskimi i nie wpadamy w panikę, bo tu spokój to ważna broń. To ja uspokajam moją mamę w Polsce i mojego brata Maćka. Na pewno potrzebna jest modlitwa o pokój w każdym wyznaniu, powiedziała siostra Macieja Kurzajewskiego dla Świata Gwiazd. Pani Małgorzata w tym trudnym czasie nie myśli o sobie. Przewodniczka organizuje bowiem pomoc dla przybył do Izraela pielgrzymów, którzy powinni natychmiast opuścić ogarnięty wojną kraj. Znam strach, który towarzyszy tu ludziom na co dzień i sama nauczyłam się z nim żyć. Pomaga mi też mój mąż, który jest katolikiem z prawosławnymi korzeniami urodzonym w Jerozolimie. Razem oprowadzamy grupy pielgrzymów przybywające do Izraela, a teraz pomagamy tym, którzy tu utknęli z powodu konfliktu zbrojnego, dodała w rozmowie ze Światem Gwiazd. Siostra Macieja Kurzajewskiego wykazała się niezwykłą odwagą, a także spokojem, który w czasie wojny w Izraelu jest najlepszą bronią. Wie ona, że w każdej chwili może liczyć na wsparcie brata i Kasia, z którą mocno się zaprzyjaźniła, także drugiej z sióstr, która mieszka w Szwajcarii. Siostra Macieja Kurzajewskiego w niedzielny poranek połączyła się także ze studiem Pytania na śniadanie, gdzie informowała o bieżącej sytuacji w kraju, ale także po raz kolejny zapewniała o tym, że jest bezpieczna.